Cześć! Dzisiaj podzielę się z Wami moją opinią na temat zegarka, który jest ze mną już ponad pół roku i w najbliższym czasie nie zamierzam go zmieniać. Jest to Fenix 7 Solar. Ci, którzy oglądali moje poprzednie filmy na temat instynktów, wiedzą, jakie funkcje w zegarkach sportowych są dla mnie ważne i czym się kieruję przy ich wyborze. Dlatego dzisiaj tylko pokrótce opowiem o tym, czym kierowałem się przy wyborze Fenixa 7 Solar. A ci, którzy są zainteresowani, dlaczego zmieniłem Fenixa, dlaczego zmieniłem Instincta 2 Solar na Fenixa 7 Solar, zapraszam do tego filmu. Zanim jednak przejdziemy do dalszej części, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi filmami i oczywiście wspieracie rozwój kanału. Możemy zaczynać. To, co jest dla mnie bardzo ważne przy wyborze zegarka sportowego, to przede wszystkim możliwość używania map, ugrywania swoich map albo korzystanie z tych dostarczonych przez producenta. Druga sprawa to jest duża ilość systemów nawigacyjnych. Co mam na myśli duża ilość? To chodzi mi tutaj o to, żeby producent dawał możliwość korzystania nie tylko z GPS, ale też na przykład z Galileo, co precyzyjniej pozwala nam określić naszą pozycję, ale przede wszystkim przy na przykład bieganiu w terenie jesteśmy w stanie lepiej określić nasze tempo, znaczy się zegarek jest w stanie lepiej określić nasze tempo, kiedy korzystamy z kilku systemów zamiast jednego. Przy pieszych wędrówkach ten GPS pojedynczy jest w zupełności wystarczający. Kolejna rzecz to jest długi czas pracy na baterii. Nie chcę zegarka, który trzeba ładować co 3 dni. Takie minimum przy niewielkiej aktywności, czyli przy powiedzmy 3 aktywnościach tygodniowo, takie minimum dla mnie to jest 10 dni, żeby zegarek wytrzymał bez ładowania. Jeśli jesteśmy aktywniejsi, no to 3-5 dni ok, ale aktywniejsi mam na myśli tutaj aktywności używające GPS codziennie po kilka godzin. Pomiar tętna, oczywiście podstawowa sprawa, tutaj nie ma co się rozwodzić. Zegarek sportowy mamy od tego, żeby mierzył funkcje życiowe nasze. Dzięki temu możemy określać obciążenie danego wysiłku czy regenerację, jakiej potrzebujemy. Pomiar VO2 max i wyliczanie obciążenia treningowego, czyli kolejna sprawa podobnie do tętna. Tutaj istotne dla mnie jest to, żeby to VO2 max było mierzone. Niestety przy tych zegarkach jest to takie na oko, ale powiedzmy, że jest. Ja jestem raczej aktywny, biegam, chodzę po górach, trenuję siłowo, czasem jeżdżę na rowerze czy pływam i właśnie do takich czynności potrzebowałem zegarka. Długo zastanawiałem się nad zakupem tego zegarka po drodze, kupując inne modele, ale kiedy w końcu zdecydowałem się na Fenixa 7 Solar, doszedłem do wniosku, że Nie było warto po prostu kupować tych podrzędnych modeli, bo zawsze tłumaczyłem sobie, że a po co mi Fenix 7 Solar, skoro Instinct 2 Solar daje podobne rzeczy, tylko nie ma na przykład map, a różnica jest w cenie duża. No okazało się, że tak nie jest, bo producent naprawdę stara się, żeby zadowolić tego klienta, który zdecydował się na flagowy model. I w tej chwili nie wyobrażam sobie powrotu z Fenixa 7 na Instincta, czy w ogóle na jakiś inny, bardziej okrojony model Garmina. Jakość wykonania Fenixa 7, czy ilość funkcji, jaką dostajemy w porównaniu do Instincta, to jest po prostu niebo a ziemia. Skoro jesteśmy przy jakości, to przejdźmy do wykonania i wyglądu zegarka. Tarcza wykonana jest z stali nierdzewnej, pasek z tworzywa sztucznego, a szkło to Power Glass, przy czym ja na swój zegarek przykleiłem szkło ochronne. Raczej tak dla zabezpieczenia niż ze strachu, inaczej, raczej dla spokojnej głowy niż ze strachu, że coś może się z tym zegarkiem stać, bo zegarek naprawdę nie zbiera rys. Kilkukrotnie przed założeniem szkła ochronnego zdarzyło mi się nim uderzyć, czy to kopertą, czy szkłem na siłowni o jakiś metalowy element, czy obetrzeć się o ścianę i dopiero przy obtarciu o ścianę pojawiły się jakieś rysy na kopercie, ale naprawdę moim zdaniem trzeba się postarać, żeby ten zegarek przy codziennym użytkowaniu wziąć i uszkodzić, bo takie rzeczy jak trafienie o klamkę czy cokolwiek nie zostawiło na nim, nie zrobiły na nim większego wrażenia. Jeśli chodzi o pasek, to on niestety troszkę więcej do życzenia pozostawia. Mimo tego, że ma odpowiednią ilość oczek, żeby się zapiąć, myślę, że ktoś z dużo większym nadgarstkiem czy dużo mniejszym też spokojnie sobie ten zegarek założy. Nie uczula, nie rozciąga się, nie miałem po treningu, jak się spociłem, jakiegoś problemu, żeby mnie skóra piekła czy cokolwiek, ale pasek zwyczajnie się przeciera. Po kilku miesiącach użytkowania mam widoczne ślady, spróbuję Wam to pokazać. Jak mogliście widzieć, są widoczne takie przetarcia po prostu od tej szlufki, od tego elementu, którym się zapina pasek. I te ślady powstały tak naprawdę w ciągu pierwszego miesiąca, czy może dwóch użytkowania zegarka. Wizualnie moim zdaniem zegarek wygląda na produkt premium, a dotykowy wyświetlacz, który dostaliśmy w tym modelu, bo nie było go na przykład w Fenixach 6, Mega ułatwia nawigację. Nie żeby nawigacja w Garminach przyciskami była trudna, bo nie jest, jest naprawdę świetna, bardzo intuicyjna, ale już na przykład wpisywanie kodu do karty przy płatności zbliżeniowej <laughs> jest niewyobrażalnie wygodniejsze, kiedy mamy ten dotykowy ekran, tak samo jak na przykład nawigowanie po mapie. No nie wyobrażam sobie, żeby robić w tej chwili którąś z tych dwóch rzeczy na przyciskach. Jeśli chodzi o wymiary, to zegarek nie jest jakiś super duży. Ja nie należę do ludzi z dużymi nadgarstkami, a zegarek u mnie leży dobrze. Wyświetlacz jest czytelny, ale koperta nie jest tak duża, żeby po prostu zahaczać tym zegarkiem o cokolwiek, kiedy przechodzimy na przykład o drzwi czy coś takiego. A miałem ten problem z jednym z modeli Casio. Nie pamiętam już dokładnie, co to był za model, ale był on zdecydowanie wyższy niż ten Garmin. I często mi się zdarzało, że właśnie otarłem o coś. Tutaj Garminem też czasem uderzę, to nie ma co kryć, ale dzieje się to na pewno zdecydowanie rzadziej niż przy zegarkach, które miałem większe. Jeśli chodzi o wagę, to tak samo waga jest tutaj moim zdaniem odpowiednia, nie czuć tego zegarka. Ja miałem często taki problem, że kiedy zegarek był na przykład ciężki, to musiałem na noc go zdejmować, bo niewygodnie mi się spało, kiedy czułem, że mam coś na ręce. Tu przy Garminie nie ma tego problemu, mimo że jest on troszkę cięższy od Instincta, no bo tamto tworzywo sztuczne jest zdecydowanie lżejsze, to jeszcze jest to po prostu w takiej granicy rozsądku dla mnie. Teraz przejdziemy do funkcji, czyli myślę najistotniejszej sprawy. I zaczniemy sobie od wisienki na torcie, czyli czegoś, co zaważyło na tym, że zmieniłem Instincta na Fenixa. Są to mapy. Garmin daje nam możliwość te mapy pobrać od siebie, czyli te ich firmowe, albo zainstalować zewnętrzne. Ja na początku korzystałem z zewnętrznych, bo spotkałem się z opinią, że są lepsze, ale ostatecznie jednak wróciłem do tych garminowskich ze względu na to, że jeśli podróżujemy na przykład za granicę albo mapa jest często aktualizowana, to po prostu dzieje się to automatycznie, kiedy podłączamy zegarek do komputera. A przy zewnętrznych mapach ściąganie mapy do innego kraju czy aktualizowanie tego, to za każdym razem jest po prostu jakaś strata czasu. Mapy w Garminie są dokładne, a w połączeniu z kilkoma systemami nawigacyjnymi są mega szybkie w działaniu. Nie trzeba czekać długo na aktualizację swojej pozycji, co na przykład sprawdza się przy bieganiu przełajowym albo pieszych wędrówkach. Planowanie trasy możemy zrobić na komputerze czy na telefonie, a później zwyczajnie wrzucić to na zegarek. Mamy też jakieś opcje wyznaczania celu za pomocą zegarka, ale ja z tego jakoś super nie korzystałem. Poza tym, że wyznaczałem na przykład powrót do celu, jeśli gdzieś dotarłem.
Ale to nie jest jakaś mega ambitna funkcja, także na pewno są lepsze możliwości na dostosowywanie trasy niż to, z czego ja skorzystałem. Kolejnym elementem, funkcją, który ma Fenix, ale nie miał poprzednik, jest gotowość do treningu, czyli wskaźnik, który na podstawie poprzedniego treningu, naszego snu i stresu w ciągu dnia określa naszą gotowość do treningu. Narzędzie moim zdaniem przydatne, oczywiście nie musimy się go stosować 1 do 1, ale moim zdaniem jest to przydatny wskaźnik do oceniania tego, czy my jesteśmy gotowi na przykład na naszą życiówkę dzisiaj, czy lepiej jest przełożyć, bo jeśli nie czujemy się na siłach, a Garmin faktycznie pokazuje nam, że coś jest nie tak, to moim zdaniem warto wziąć to pod uwagę, żeby uniknąć ewentualnej kontuzji czy po prostu przetrenowania, bo czasem wydaje nam się, że coś nie gra i Garmin faktycznie to widzi, bo poprzedniego dnia na przykład słabo spaliśmy, a według planu treningowego powinniśmy odwalić ciężki trening. No, sport to zdrowie, tylko trzeba to robić mądrze, także moim zdaniem fajnie brać pod uwagę taki wskaźnik, skoro go mamy. Będąc przy tych zmiennych, warto wspomnieć, że zegarek ma jeszcze funkcję taką jak czas regeneracji i body battery. Czas regeneracji, jak sama nazwa mówi, on wskazuje nam orientacyjny czas, jaki powinniśmy poświęcić na regenerację po danym wysiłku. Moim zdaniem w przypadku biegania, czy inaczej, w przypadku biegania sprawdza się to dobrze, ale na przykład po siłowni czy już po pierwszych wędrówkach bardzo często trzeba sobie doliczyć kilka godzin jeszcze na ten czas regeneracji, bo jednak jest to inny rodzaj wysiłku, a ja mam wrażenie, że ten czas regeneracji był tworzony z myślą głównie o bieganiu. A body battery no to jest nasz poziom energii w ciągu dnia. Jeśli się nie wyśpimy, to jest on niższy i szybciej spada. Jeśli jesteśmy na przykład chorzy, co u mnie świetnie widać na tym zegarku, jest on po prostu niski. I to jest niesamowite, że ja czasem potrafię się obudzić, spojrzeć sobie na zegarek, widzę, że coś jest niskie to body battery, a po jakimś czasie następnego dnia na przykład coś mnie bierze i mam takie wrażenie, że po prostu zegarek zauważa reakcję naszego organizmu wcześniej niż my sami. Dla biegaczy będzie istotny też wskaźnik VO2 max, na temat którego bardzo ciężko mi się tutaj wypowiedzieć, bo mimo że moje czasy znacząco się poprawiły, to VO2 max mi spada według Garmina, co jest moim zdaniem po prostu niemożliwe. Ten wskaźnik Jak dla mnie wymaga dopracowania. To jest zwykły bajer i mimo że biegałem na Instynkcie zwykłym, na Instynkcie 2 Solar, na Fenixie 7 i teraz mam jeszcze pas HRM do Fenixa 7, to on twierdzi, że jestem coraz słabszy, a moje czasy, tak jak mówię, rosną. Także VO2 Max tutaj to jest zdecydowanie na razie tylko taki bajer. Może, na pewno znajdą się ludzie, u których będzie to wskazywało sensowne dane, ale u mnie tak nie jest. Zdecydowanie ciekawszą funkcją jest jednak stamina, czyli poziom naszej wytrzymałości podczas biegu. Fajnie widać na tym wykresie, kiedy biegniemy swoim spokojnym tempem, jak on powolnie sobie spada, ten nasz wykres wytrzymałości, a kiedy na przykład zaczniemy sprintować, to spada on gwałtownie i kiedy skończymy sprint, to minimalnie się jeszcze podnosi, pokazując nam, ile w danym tempie jesteśmy w stanie przebiec. Jeśli będziemy sprintować, to oczywiście ten spadek dystansu będzie gwałtowny. To trzeba po prostu zobaczyć podczas biegu. Możemy to w trakcie biegu obserwować, można to też zobaczyć w podsumowaniu treningu. Zegarek oczywiście ma pomiar tętna, o czym wcześniej mówiłem, ma też pulsoksymetr i zmienność HRV. Pomiar tętna tutaj zastosowany jest generację wyższy niż w Instynkcie. Reaguje on szybciej na zmianę tętna, na przykład przy interwałach widać tę reakcję szybciej, ale nadal nie jest to tak szybka reakcja jak w przypadku pasa HRM. Mamy tutaj ładowanie solarne, które ładowaniem moim zdaniem ciężko nazwać, raczej jest podtrzymywaniem życia, bo o ile w Instynkcie 2 Solar faktycznie można było wystawić zegarek na balkon na 2 godziny i go doładować, to tutaj to ładowanie po prostu wydłuża nam czas życia na baterii. Zegarek zwyczajnie wolniej się rozładowuje. Uzyskanie takiego efektu, żeby ten zegarek wziąć i naładować, moim zdaniem graniczy z cudem, ale nie robiłem testów laboratoryjnych, testy robiłem wiosną w Polsce, także słońce nie było jakieś super mocne. Nie wykluczam, że da się ten zegarek ładować słońcem, ale z moich obserwacji wynika, że to po prostu spowalnianie rozładowania baterii. Funkcje, które mogą być dla nas istotne podczas pieszych wypraw czy bushcraftowania, to jest na pewno kompas, wskaźnik wschodów, zachodów słońca, barometr, wysokościomierz. Mamy też aklimatyzację wysokościową, ale ona aktywuje się dopiero powyżej chyba 2000 metrów nad poziomem morza, także raczej trzeba na dłuższy czas opuścić Polskę, jeśli ktoś chce sprawdzić, jak to działa. Mamy też ostrzeżenia przed burzą i termometr. Co do tego ostatniego, warto pamiętać, że termometr w zegarku jest zaraz przy skórze i jeśli mamy na przykład założoną bluzę czy coś w tym rodzaju, Te wskazania będą wyższe niż rzeczywista temperatura otoczenia, bo już samo nasze ciało podnosi temperaturę tego powietrza przy czujniku. Dlatego możemy się wyposażyć w zewnętrzne czujniki temperatury. Jeśli mam jakieś ujęcie, to Wam pokażę, jak to wygląda w moim przypadku, bo ja mam dokupiony taki właśnie zewnętrzny czujnik, który wykorzystuję przy biwakowaniu. Ze współczesnych gadżetów warto wspomnieć o tym, że zegarek obsługuje płatności zbliżeniowe. Może się to przydać w takich sytuacjach, kiedy na przykład biegacie bez portfela, tak jak ja to robię, i dobiegniecie do okolicznej wsi czy coś takiego i chcielibyście sobie coś kupić do picia czy cokolwiek, albo wędrujecie i skończy się wam gotówka, schodzicie do wsi, obsługują płatności kartą. No to w takiej sytuacji może to być przydatne, chociaż nie ukrywam, że często na jakimś odludziu płatności kartą nie zawsze są możliwe. Dla niektórych być może ważna sprawa, dla mnie mniej. Zegarek obsługuje Connect IQ, czyli taki market garminowski, gdzie możemy kupić aplikację na ten zegarek, pobrać tarcze. Są za darmo, są płatne. Mi zdecydowanie te podstawowe tarcze wystarczają, także ja z tego za wiele nie korzystałem. Kilkukrotnie coś tam ściągnąłem, przetestowałem aplikację do synchronizowania map, jakąś tarczę testowałem, ale tak jak mówię, dla mnie im mniej, tym lepiej. Mam na myśli przejrzystość. Także to dla takich już rasowych gadżeciarzy, którzy muszą sobie wszystko pod siebie dostosować, spersonalizować, jest coś takiego, daje taką możliwość. Nie opowiedziałem tu o wszystkich możliwościach zegarka, wspomniałem tylko o tych, które ja wykorzystuję na co dzień, bo jeśli na przykład grasz w golfa czy jeździsz konno, to na pewno znajdziesz tutaj funkcje, które przydadzą się akurat tobie. Z ciekawostek na przykład w ostatniej aktualizacji Garmin dodał aktywności dotyczące żeglarstwa, także to jest coś, co w przyszłym roku na pewno przetestuję. Zegarek kupiłem sobie sam, nikt mi nie zapłacił za to, co dzisiaj powiedziałem. Naprawdę jako gadżeciarz mogę polecić ten model Garmina. Sprawdza się dla mnie świetnie, ja jestem zadowolony z tego, co noszę na ręce. Na dzisiaj będę kończył. Wy pamiętajcie o tym, że możecie wesprzeć mój kanał. Można to zrobić za pomocą przycisku wesprzyj obok przycisku subskrybuj. Wspieranie kanału daje takie możliwości jak wcześniejszy dostęp do filmów, czy wyróżnione komentarze, specjalne emotikonki w komentarzach. Możecie też jednorazowo podziękować super podziękowaniem, a w opisie znajdziecie linki do sprzętu, o którym opowiadam na filmach, linki do Amazona, z którego dostanę prowizję, jeśli ktoś zdecydowałby się na zakup. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do usłyszenia.